Dzisiaj, 1 października, mamy dzień weganizmu, a 30 września była rocznica katastrofy pod Jeżewem. Jaki to ma związek? Katastrofę pod Jeżewem, w której zginęło tam chyba 13 uczniów, którzy jechali autokarem na pielgrzymkę do Częstochowy, a zginęli dlatego, że kierowca był chory na cukrzycę. I do tego fałszował czas pracy prawdopodobnie. Przesiadł się z autokaru turystycznego z wycieczki i rano miał jeszcze wieść cały dzień następną wycieczkę uczniów do Częstochowy na pielgrzymkę. I ukrywał tą cukrzycę. Lekarze miał jakieś tam fałszywe zaświadczenia lekarskie o tym, że może pracować jako kierowca. Ta cukrzyca mogła spowodować to, że on przemęczony zapadł w jakąś tam śpiączkę, czy przysnął i zderzył się czołowo z nadjeżdżającym z naprzeciwka tirem, co z kolei jest jeszcze, wiąże się z hasłem tiry na tory. Czyli generalnie tak, świat wegański, wegetariański, ekologiczny, z tirami na torach i bez cukrzycy, którą powoduje jedzenie mięsa, tłusta, niezdrowa dieta, jest światem bezpieczniejszym, zdrowszym, lepszym. Dlatego polecam wam wszystkim weganizm, zdrowie, szczęście, bez chorób i uzależnień. I to jest słuszna życiowa droga. Ja do 18 roku życia jadłem mięso i cały czas chorowałem. I do tego smutno mi było, bo jak się je martwe zwierzątka, to się przyjmuje ten ich smutek, ból, cierpienie powstający w chwili zabijania tych zwierzątek w rzeźni. No i do tego nie czarujmy się, ludzie, którzy jedzą mięso, przeważnie bardzo niezdrowo się odżywiają. Mają taką monodietę pozbawioną witamin, czyli tam białe pieczywko, dużo chemii, dużo konserwantów, fanty, sprajty, Coca-Colę i tak dalej. Jak człowiek przestaje jeść mięso i zaczyna jeść normalnie razowe pieczywo, groch, orzechy, rośliny strączkowe, więcej warzyw, owoców, to po prostu zmienia mu się też smaki. Na przykład Coca-Cola, czyli kwas fosforowy, którym można czyścić garki, przestaje człowiekowi normalnemu <laughs> smakować. No i nie pije takiego gazowanego, trującego gówna, które w składzie ma napisane tam, że tajemnica składu produktu jest tak naprawdę tajemnicą producenta. No to jest jakiś skandal, nie?
Więc zmienia się życie na lepsze, człowiek staje się zadowolony, szczęśliwy, ma więcej energii, nie choruje na jakieś choroby psychiczne, depresje, agresję, frustracje, kompleksy. I też to dlatego polecam. Trzeba oczywiście tam się odtruć. Jest taki trudny okres paru miesięcy, kiedy człowiek musi się nauczyć jeść normalnie i musi jakoś odzwyczaić się od tego uzależnienia od mięsa. To tak jak rzucanie wódki, nie wiem, rzucanie papierosów, czy po prostu zmiana złych nawyków na lepsze jest trudna, ale widać od razu efekty. Ja pamiętam, że mi tam kondycja fizyczna od razu się polepszyła. Jak jadłem mięso, to nie byłem w stanie przebiec jakiegoś dłuższego dystansu, a od razu po tym, jak przestałem jeść mięso, to bez problemu przebiegłem kilometr na WF-ie. Miałem najlepszy czas na 60 metrów w klasie i tak dalej, a faktycznie uczyłem się razem w piątym liceum ogólnokształcącym. Nie znałem wtedy Krzyśka Kononowicza jeszcze, który twierdzi, że tam był palaczem. I razem ze mną w klasie uczył się Paweł Małaszyński, też syn wojskowego. Jego ojciec, tak jak mój ojciec, służył w Wojskach Ochrony Pogranicza. Nawet mieliśmy po sąsiedzku działki koło siebie. No i znaliśmy się w sumie, no. Bardzo dobrze. Paweł tak naprawdę chciał zostać muzykiem, nawet bardziej niż aktorem. Miał już tam taki, do dzisiaj ma zespół Cochise, który, jak sam się śmieje zawsze, jak przyjeżdża do Białegostoku na koncerty, że nagrali już chyba 12 płyt, a tak naprawdę nikt ich nie zna i nikt o nich za bardzo nie słyszał. No, w show biznesie nie jest łatwo. A Cochise też jak gdyby no, Paweł fascynację tam zespołami w stylu chyba, co tam było, jakieś grunge'owe takie klimaty. Chyba tak. Pierwszy syn, który troszeczkę można powiedzieć był taką wpadką, bo <laughs> Paweł miał wtedy 18 lat i chyba jego żona też, więc bardzo szybko ten dzieciak się pojawił. Potem drugi to już trochę chyba bardziej była zaplanowana decyzja, bo znacznie później. Ale pierwszy syn miał na imię Jeremiasz. I to się wywodziło z tekstu Jeremy, czy coś takiego. Ja tam raczej wtedy myśmy słuchali cięższej muzyki, metalu, punk rocka, reggae i tak dalej, więc Pawła też ulubionym zespołem był zespół Queen z tą całą teatralną oprawą widowiskową. Ja tam akurat za Queenem nie przepadałem nigdy, bo to takie blichtr, no i te kontrowersje związane z Freddiem Mercurym, zadeklarowanym gejem, który w końcu zmarł na AIDS. I tam się z kotkami miział. A kotki to wiadomo, na Szkolnej też tam pieski, kotki, mizianie się występuje u pewnych osobników. Chociaż niektórzy to się kotków boją, bo mają astmę i mówią, że sierść kocia mogłaby je udusić, więc ja tam nic nie mam, nie znęcam się, że tak powiem, nad zwierzętami. Natomiast jako wegetarianin uważam, że hipokryzją byłoby, żebym miał pieska czy kotka i dlatego zabijał dla pieska czy kotka świnki i krówki. Je karmił, żeby te pieski, kotki nakarmić, to bym finansował czy płacił za mięsko do ich karmienia. Dlatego nie mam pieska czy kotka w domu. A my jesteśmy w Galerii Białej. Tu jest taki, jak widzicie, teraz nowoczesny system pobierania opłat automatyczny. I jest też automatyczny system taki oświetlenia parkingów, czyli czujniki ruchu. Jak akurat nic nie jedzie, to światło jest wygaszone. Czynnik się nie porusza w pewnych fragmentach. A jak ktoś nadjeżdża, to światło się zapala. Generalnie galeria ma też dużo przeszkleń, co jest taką trochę nowością w galeriach, bo galerie generalnie ze względu na ekspozycję towarów preferują sztuczne oświetlenie całodniowe, co stwarza takie trochę odrealnione uczucie, bo na przykład pracownicy narzekają, że przebywają wtedy cały dzień w galerii, w sklepach bez okien i nie wiedzą w ogóle, jak przychodzą rano na przykład i wychodzą wieczorem, są bardzo zdziwieni, że na przykład spadł śnieg albo deszcz, bo oni nie wiedzieli, siedzieli w środku i tyle, nie? A tutaj trochę udało się właśnie dużo przeszkleń porobić, żeby było bardziej naturalnie. No a my szukamy miejsca do parkowania.